Stworzyliśmy ten kierunek, idąc naprzeciw raz oczekiwaniom studentów, którzy zgłaszali tego typu zapotrzebowania, oraz przede wszystkim na zapotrzebowanie rynku poszukującego kierunku, który by łączył teorię z praktyką.
Program studiów obejmuje zagadnienia, które są bezpośrednio związane z pracą HR Business Partnera. Z jednej strony jest to obszar biznesowy, a więc na przykład analiza finansowa przedsiębiorstwa czy partnerstwo strategiczne. Są one niezbędne po to, żeby zrozumieć biznes, żeby umieć odpowiadać na jego potrzeby. Z drugiej strony staramy się wykształcać kompetencje w zakresie zarządzania personelem, to, czym zajmuje się dział HR.
Ten kierunek studiów przygotowuje studentów do pracy na stanowisku HR Business Partnera, czyli na stanowisku, które wymaga interdyscyplinarności, znajomości przepisów prawa pracy, a także dobrej znajomości specyfiki danej branży. Liczy się tutaj znajomość procesów coachingowych, mentoringowych, a także wszelkich narzędzi do rozwoju i motywacji pracowników.
Na rynku pracy jest coraz większe zainteresowanie osobami, które potrafią łączyć wiedzę i umiejętności biznesowe z wiedzą i kompetencjami HR-owymi. W bardzo dynamicznej, zmieniającej się rzeczywistości niezbędne jest dostosowanie HR-ów do potrzeb strategii firmy. Kierunek HR Business Partner w SGH będzie przygotowywał osoby, które będą potrafiły sprostać temu wyzwaniu.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do studiowania na naszym nowym kierunku HR Business Partner. Do zobaczenia w październiku.